Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Przyjechaliśmy do firmy Prima, tutaj do siedziby tej firmy, do miejscowości Lulkowo. Spotykamy tutaj oczywiście też kolegę Cezarego Hałata po prawej stronie i kolegę Andrzeja Głazika, właściciela firmy Prima. A, będzie, a będziemy rozmawiać o tym, jak w tym roku kolega Cezary Hałat sukcesy odnosił na preparatach i karmach firmy Prima. Ja może oddam głos już może koledze Cezaremu, bo kolega Cezary będzie na pewno miał nam dużo do powiedzenia odnośnie sukcesów, które zdobył w tym roku i też opowie nam, jakie gołębie ma. Gołębie też mam tutaj z tyłu, zobaczmy, w tych klatkach siedzą, a o tych gołębiach powie kolega Andrzej za chwilkę. A Czarek nam teraz już oddaje mu głos i opowie nam o swoich sukcesach z tego roku. Proszę bardzo, Cezary.
Sezon był trudny w związku z tym, że bardzo dużo lotów było przewianych i te loty nie zawsze były do końca wiarygodne, ale udało się osiągnąć jeden duży sukces na skalę kraju. Zdobyłem w tym roku e, pierwsze miejsce w konkursie redakcji hodowców gołębi pocztowych w kategorii zespół lotników. dziesięć lotników z pierwszej pięćdziesiątki ze spisu zdobyło sto dwadzieścia konkursów.
Ja tylko się przerwę jeszcze, bo na początku nie wspomniałem, przecież musimy wspomnieć, w jakim oddziale latasz. To jest oddział zero
Oddział zero trzysta dwadzieścia jeden Chełmża.
Chełmża. To jest tutaj blisko, od Lulkowa ma chyba szesnaście siedemnaście kilometrów, nie, nie jest daleko.
Tak, okręg Toruń. Od lat współpracuję z kolegą Głazikiem, e, lotuję e, również na karmie Prima, na różnych asortymentach i korzystam również z wielu preparatów e, suplementujących, z gritów i z innych produktów tej firmy. Uważam, że firma jest bardzo dobra, stabilne składy, stabilna jakość. E, oczywiście no, e, s-, e, korzystam również z innych preparatów innych firm, takich, których Andrzej nie produkuje, nie ma w swoim asortymencie. Natomiast jeśli chodzi o wyniki, no, na skalę oddziału większość tytułów mistrzowskich, w okręgu również kilka tytułów mistrzowskich, w regionie, między innymi trzeci lotnik regionu Północ. Z tych najbardziej satysfakcjonujących mnie wyników to w czternastym roku tytuł drugiego wicemistrza Polski w kategorii B.
Przepraszam, możemy zobaczyć na filmie u nas, kiedy byliśmy w Katowicach, bo to było ewenement, bo była wystawa w Katowicach, w Kielcach, przepraszam, w Kielcach właśnie.
Być może, nie wiem. A to nie, jest, jest.
To tak, oczywiście, przecież nie pamiętasz, jak tam byliśmy?
I macie z tego film? Nie widziałem. No, pamiętam, tylko nie wiem, czy byłem, nie byłem <laughs> kręcony.
No nie, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Nie, nie, film mamy.
E, wrócimy do tego tematu.
Oczywiście, dobrze.
E, w dwa tysiące pierwszym roku tytuł drugiego wicemistrza Polski w kategorii maraton i piąty przodownik w kategorii G M P. W dwudziestym drugim szósty przodownik w Polsce w kategorii C. No i w tym roku ta pierwsza drużyna lotników w konkursie redakcji.
Dobrze. Czy gołębie jakieś...
Ale też dla, w G M P masz, w maratonie masz dobry wynik i B.
Tak, no jest to czołówka jakby, no bo jeżeli hodowla utrzymuje się w czołówce w Polsce od wielu lat, to uważam, że to jest dobra jakość takiej hodowli, stabilność hodowli. Bo oczywiście, że pierwsze miejsce to jest najważniejsze dla hodowców, ale na to się składa bardzo wiele czynników, także no mnie satysfakcjonują wyniki te, które mam, że zawsze gdzieś tam w Polsce coś się ugra.
Wiadomo, nie zawsze będziemy mistrzami, ale yy, czy coś nowego się pojawiło w Twojej hodowli, jeżeli chodzi o gołębie?
To znaczy tak, ja mam hodowlę opartą na takich szczepach, które pozwalają mi na czołówkę w naszym programie. Czyli to są gołębie all-round z nastawieniem głównie na C i na, i na maraton. Natomiast <clears throat> zawsze mnie pasjonowały te krótkie sprinterskie loty, <clears throat> bo tam jest zawsze dużo emocji i bywały u mnie w hodowli gołębie, które e, pojedyncze gołębie, które w kategorii A zdobywały nawet pierwsze, drugie miejsca w e, okręgu. Ale nie miałem zespołu e, i teraz od dwóch lat mam osobny zupełnie gołębnik i inaczej prowadzę gołębie, które są przeznaczone na sprint. To są gołębie, to są gołębie Van den Bulk, to są Hardy Kruder, to są pojedyncze gołębie z linii Van den Pasch. No i krzyżowane to są, te, te gołębie są krzyżowane w moje ptaki, już lotowane były jako roczne w minionym roku. Nie były specjalnie prowadzone, bo to był taki sezon doświadczalny, ale już na jednym locie sto osiemdziesiąt kilometrów potrafiły pokazać, że potrafią latać szybko, bo były cztery albo pięć pierwszych na oddział na trzy tysiące gołębi. No, może to nie jest ilość jakaś powalająca dla wielu oddziałów, bo wiem, że są oddziały, które mają siedem, osiem, dziesięć tysięcy, ale no, nasz oddział jest taki, jaki jest i musimy sobie radzić z taką ilością gołębi i hodowców, którą mamy. I nic więcej nie zrobimy. Więc trudniej jest zdobyć dobre koeficjenty w skali kraju, żeby to pokazać gdzieś czy na wystawie ogólnopolskiej, czy nawet okręgowej, jeżeli się ma niewielką ilość gołębi w danym konkursie. No ale staramy się. <clears throat> Także zobaczymy. No w tym roku już są gołębie dwuletnie i również roczne. No, prezentują się świetnie, już są sparowane, także będą w tym roku będą typowo przygotowane pod sprint.
Dzisiaj żadnych gołębi nam tutaj nie przyniosłeś, nie przywiozłeś.
Znaczy wiesz co, ja przywiozłem tutaj y, trzy gołębie, które tak, pokażemy.
Czy masz jakieś? To może pokażemy je zaraz.
Jedna samica to tu mam.
Masz, w, przepraszam, w samochodzie masz czy tutaj? Tutaj, Mateusz, podaj.
Tam jest taka klateczka założona.
Tu z nami jeszcze nie przedstawiłem, jest z nami jeszcze Mateusz Muzioł. Mateusz nam teraz przyniesie.
Przyszły mistrz Polski. Przyszły.
Znaczy nie, nie, Mateusz, yy, powiedzmy od razu, że ile gołębi? Pięć gołębi na wystawie ogólnopolskiej było. Ale o tym się później będziemy mówić, natomiast tutaj teraz będziemy opowiadać o gołębiach tych, które kolega Czarek tutaj właśnie przywiózł.
Y, tu jest samica, która wydaje mi się jest najlepsza w całej...
To pokażmy, weź.
Ja zaraz pokażę, tylko ja chcę Najpierw zaraz ją pokażemy, tylko tu jest, bo ja nie pamiętam wszystkich.
Aha. Sprawdzić, zweryfikować. Ale takie, wiesz co, w międzyczasie, co ty będziesz szukał, to my może sobie zobaczymy ją. Tutaj koledzy przemacają, bo tu Andrzej bardzo lubi takie gołębie dotykać, nie Andrzej?
Oczywiście.
No tutaj, po to mamy te z tyłu między innymi ptaki, to są gołębie, tam są Jana van de Pasza, takie oryginały, zobaczymy.
To jest moja najlepsza samica, którą P L D dziewiętnaście, tak, dobra, tak.
O. Poczekaj, jaki ma numer ten gołąb? Pokażmy go. Czyli P L Derby dziewiętnastego roku.
sześćset dziewięćdziesiąt siedem końcówka.
sześćset dziewięćdziesiąt siedem. My mamy zdjęcie zrobione, Andrzej? Ten Czarek, czy nie?
P L dwa dziewiętnaście.
Bo kiedyś u ciebie bym robiłem jakieś zdjęcia, a chyba tego nie. Zobaczymy sobie, będziemy szukać.
To zaraz przeczytam jej, tak.
Chyba mam córkę tej samicy.
Pokaż mi, Andrzej, tak pokaż może tak bokiem, tak jeszcze, żeby zobaczyli koledzy. Ja wstanę też, pokażmy. O, skrzydełko. Tak i
Czekaj, ale drugie zobaczymy.
drugie.
Podczas chowania troszeczkę
Zobacz tam, a taka wykarmiona chociaż trochę, czy nie? Czy tak oszczędza trochę?
gruba jest.
Co? A piórojady ma, czy nie?
Zjedzone.
Dobrze. A jaki ma... Jeszcze raz pokażę ją tak z bokiem, tak bokiem. Bo, boczkiem.
Eee, no zobaczymy z profilu.
Tak, o.
No poczekaj, to ci nie krzywdy dziecko nie zrobi. Uspokój się.
O. Andrzej, widzę, profilaktycznie ubrał jasnego koloru marynarkę i koszulę, czyli pyłu nie będzie widać, jak ten, bo to jest takie jak, po czym poznać hodowcę, jak ma ciemne, że tak powiem, garnitury, to zawsze ma biały brzuch.
Tak.
I teraz tak, bo przeczytam, jakie ona miała sukcesy.
O, i przejdziemy teraz tutaj do posłuchania, po czym to jest.
Ona jest z dziewiętnastego roku, więc jako roczna yy, była pierwszym lotnikiem oddziału kategorii C, pierwszym lotnikiem rocznym oddziału, miała dziewięć konkursów i była trzecim lotnikiem e, okręgu kategorii C. Ona miała wtedy trzydzieści pięć koeficjent jako roczny.
A z jakiego gołębi to się wywodzi, ten gołąb?
Powiem, skończę wyniki i powiem dalej. W następnym roku, czyli jako dwuletnia, była pierwszym lotnikiem oddziału jako samica, miała dziesięć konkursów, była pierwszym lotnikiem oddziału kategorii C, siedem przecinek osiem koeficjent, była drugim lotnikiem oddziału kategorii maraton czternaście koeficjent i była pierwszym lotnikiem okręgu i pierwszym lotnikiem okręgu jako samica, bo u nas jest konkurencja w okręgu w lotnikach z całości i później osobnie płci.
W całości, później oddzielnie samce, samice.
I w tym roku właśnie, czyli w dwa tysiące
A powiedzmy jeszcze, przepraszam,
W dwa tysiące pierwszym na wystawie ogólnopolskiej i przepraszam, w tym roku dwudziestym pierwszym była w drużynie drugiego wicemistrza Polski w maratonie.
dwudziestym. Tylko powiedzmy jeszcze przy okazji, bo nie wspomnieliśmy, okręg Toruń. To jest okręg, gdzie mamy bardzo wielu znanych hodowców, między innymi Tomasz Rumiński, który też współpracuje z firmą Prima, lotuje też na karmach i preparatach, między innymi firmy właśnie kolegi Andrzeja.
Kręg I teraz tak, w dwa tysiące drugim była pierwszym lotnikiem oddziału trzynaście konkursów, pierwszym lotnikiem oddziału jako samica, pierwszy lotnik oddziału kategoria C, ee, pierwszy lotnik oddziału kategorii maraton, ee, pierwszy lotnik okręgu z całości, pierwszy lotnik okręgu samica, drugi lotnik okręgu kategorii C i czwarty lotnik regionu północ, yy, północ, czyli okręg, region drugi.
Tak.
I była siódmym lotnikiem w Polsce na wystawie ogólnopolskiej w kategorii maraton. Czyli za dwa lata dwadzieścia cztery koeficjent miała. I w roku minionym dwanaście konkursów i była w drużynie tej właśnie dziesięciu lotników i była, zajęła pierwsze miejsce w okręgu w kategorii wyczyn.
Aż się warto zapytać, ty to szukasz na swojej stronie, czy tak masz ściągę po prostu?
Nie, ściągę. To jest zdjęcie wyników, bo dla tej samicy ufundowałem osobiście tablicę upamiętniającą, bo ja tego nie, jeszcze nie nagrobek, jeszcze nie nagrobek.
A ściągę sobie zrobię. Ale nie nagrobek jakiś żaden, nic, tak jak Chytry miał kiedyś, nie, nie, spokojnie, ale w, w kolejce będzie.
Mam całą linię genetyczną opartą na ojcu tej samicy.
A badania D N A też robiłeś tej?
Ja sobie nie muszę badań robić, bo ja wiem, z czego te gołębie są.
Ale patrz.
Jak będziesz chciał kupić za milion złotych tego gołębia, to badania ci zrobię.
To może na wtorek, nie dzisiaj, nie? Dobrze, dobrze.
W przyszłym tygodniu zrobimy.
Dobrze, nie, tak żartujemy, ale ten, zobaczmy, Mateusz ją trzyma teraz, tą samiczkę.
Widzisz, kamera, kamery nie chcę.
Ona w tym roku, ona w tym roku idzie już do rozpłodu i będzie w
Kam... Ładnie tak wygląda też?
Bardzo ładnie.
gołębniku rozpłodowym.
Bardzo ładna. Tak wygląda ten gołąb, o których w sukcesach mówi przed chwilą kolega Cezary.
Zupełnie od ciebie to podobna jest córka jej, bo od
Powiem jeden przypadek, bo hodowcy podchodzą bardzo często do hodowli mechanicznie, czyli do podejścia, wkładają zdrowe, zmotywowane w jakiś tam sposób gołębie. Psychologia jest bardzo ważna, z tym, że na to trzeba mieć trochę czasu i trzeba być spostrzegawczym, trzeba pamiętać o takich rzeczach. To był jeden taki rok, kiedy jej zginął partner na jakiejś ciężkiej pięćsetce. Dostała samca zastępczego, ale go wyrzucała z celi, nie chciała w ogóle tam podejmować żadnych tam dyskusji.
Wierna.
I w środę ten gołąb wrócił, ten jej partner pierwotny. Więc ja ją tam wpuściłem do celi, to była tak zachwycona, że myślałem, że tam no, zamęczy go. I w czwartek, czyli następnego czwartek, Wieczorem było koszowanie na maraton.
Przepraszam, z seksem, seksem.
Ta gołębica przyleciała pierwsza w okręgu na siedem i pół tysiąca gołębi z wyprzedzeniem dwudziestu minut. Czyli motywacja naprawdę odgrywa dużą rolę i to my za to chyba mamy za dużo gołębi i nie możemy ogarniać tego wszystkiego.
No popatrz.
Jak wszystko jest przygotowane, zdrowe i tak dalej, to do kosza, do kosza, do kosza. Wystarczyłaby pewnie połowa gołębi, tylko oczywiście byłoby prościej, łatwiej, zdrowiej, mniej, mniej zamieszania, mniej latania za tym w tych klatkach.
I też by były te sukcesy.
Yy, trzeba po prostu posiedzieć, popracować i dopasować tak, któremu gołębiowi pasuje, bo niektóre samce są, bo ja totalnym wdowieństwem lotuję. To jest no, dla mnie optymalne w tej chwili, a nie, ale nieoptymalne dla moich gołębi. Yy, lepsze byłoby pewnie klasyczne wdowieństwo albo samic, albo samców. Yy, natomiast ja uważam, że moja hodowla jest jeszcze cały czas w budowie i, i jak są dwie płci lotowane, to można...
Przepraszam, przepraszam, ile masz lat?
Przepraszam.
Ile lat? pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, coś tego typu? To ciągle w budowie, ciągle w budowie, tak?
Ale czy to... Tak, ciągle w budowie.
Aha, rozumiem.
Jeżeli się uważa, że hodowla już jest pępkiem świata i się nie inwestuje i nie myśli o niej, to się zostaje w tyle.
Mi jest bardzo miło, bo to znaczy, że jako, że blisko siebie mieszkamy, to czyli będę miał możliwość co, dzień, co jakiś czas w ciągu roku podjeżdżać i zawsze będziemy słuchać, jak Czarek nowości ma, buduje, buduje. To dobrze. Przejdziemy teraz może do drugiego gołębia.
Także, a tutaj to są takie dwa gołębie, które były też jako podwójne. Ona reprezentowała okręg Toruń przez dwa lata z rzędu na wystawie ogólnopolskiej.
Na wystawie ogólnopolskiej. Tak. O, tutaj masz samica, sam, samiec, samiec, samiec.
A to jest, nie, to jest samiec, ale to jest właśnie sprinter. To jest gołąb z Bulków i z Hardego Krugera.
Jaki ma numer?
A nie powiem Ci numeru, bo to jest gołąb, który będzie lotowany już.
Aha, rozumiem. Teraz Mateusz go oglądnie.
Także wiecie dobrze, że inwigilują nas dokładnie dwudziestego.
Z którego roku? Z którego roku? dwudziestego roku. Piękny samiec.
I to jest gołąb dwa razy reprezentujący kategorię, w kategorii B nasz okręg na, na wystawie ogólnopolskiej.
Skrzydło pokaż może jeszcze. O. I z czego to się wywodzi gołębi?
Tak jak powiedziałem.
Tak, ale rodziców masz cały czas u siebie?
Oczywiście.
No dobrze.
Z tym, że tak, no, w związku z tym, że gołębie, które, które mam, są bardzo cenne i robię w hodowli w ten sposób, że jeżeli mam oryginały, to y, jeden, dwa lęgi, te, które mają iść do, do lotowania, to ja krzyżuję jednak na swoje gołębie.
Teraz Andrzej może go zobaczy, bo Andrzej lubi też.
Sprowadzone gołębie na swoje, a dopiero jak chcę jakby tą linię rozpłodową przedłużyć, to, to wtedy wrzucam to jeszcze raz, żeby to po, y, ciągnąć w tej samej linii, czyli tam Nabyty z nabytym, tak?
Mhm.
Ogólnie rzecz biorąc. Natomiast u mnie się sprawdza tak, że krótsza droga do osiągnięcia sukcesu lotowego jest skrzyżowanie swojego dobrego z tym nabytym. Oczywiście jak są wybitne gołębie zakupione czy podarowane i skrzyżowane u mnie, to nie znaczy, że wyjdzie potomstwo rewelacyjnie. No to, to wszyscy wiemy, tak? Trzeba mieć też trochę szczęścia w tym wszystkim.
Dobrze, to teraz może trzeciego pokażemy.
I trzeci gołąb to jest taka babcia z, też z dziewiętnastego roku, która jest gołębiem all round. Ona też reprezentuje...
Też na tej obrączce derby?
Nie, ona akurat nie jest na obrączce derby, ale też bardzo dobra samica. I to jest...
Numeru też nie możemy podać.
To możemy, bo ta idzie też już do rozpłodu.
Pod...
dwieście trzydzieści siedem.
O, niebieska pstra, taka ładna.
dziewiętnasty rok, zero... Tak. I ona jest gołębiem z kolei pochodzącym z linii Vandenabeele, bo dużym sentymentem y, tą starą rasę Vandenabeele.
Czyli z Kolonela, z Blixema, tak?
Y, tak, tak, Wittenbójka i tak dalej, bo tych nowych nie znam zupełnie.
Wittenbójk, tak.
Y, opinie są różne, ale tego nie będziemy mówić, bo to po co. Y, y, sentymentem darzę dlatego tą linię, tą rasę Vandenabeele, bo właśnie w y, drużynie tego drugiego wicemistrza Polski w czternastym roku były dwa gołębie Vandenabeele, ojciec i syn. A wywodziły się z y, takiej samicy, którą z Andrzejem kupiłem, jak byliśmy, pamiętasz, na takiej wycieczce sentymentalnej w Opolu u Cebuli, w tej hodowli w Panderozie, i ty tam miałeś kolegę tego pana Matysa, tak?
Opolu. Jana.
Który tam był jakby szefem hodowli.
Mhm.
I Andrzej coś tam kupował, ja tylko pojechałem sobie to zwiedzić i facet namawiał mnie mocno, żeby tego gołębia kupić. Pokazywał. Ktoś tam y, nie odebrał gołębia. Przepiękna samica Vandenabeele z takim rodowodem. No i dałem się namówić i, i, i dlatego te gołębie i ten tytuł wicemistrza Polski to był dzięki jej wnu, jej synowi i jej wnukowi.
Mhm.
Także to jest jeszcze z tej linii.
A chyba nawet, ale my nie mamy zdjęcia tego gołębia, co ty mówisz, Aircampa, chyba mamy zrobione, no.
Być może, być może.
Bo kolega Czarek jeszcze wtedy, kiedy się pierwszy raz poznaliśmy, to mieszkał w Chełmży, w tej innej części, teraz mieszkasz tak bliżej jeziora, nie?
Tak, no ale go położenie gołębnika mam gorsze, bo mam, tak, bo w, w mieście mam praktycznie najkrótszy pomiar.
Gorsze? Hmm.
No ale jakoś tak.
Ale myślę, że jak będą loty w tym sezonie, a lotować jeszcze warto wspomnieć, bo kolega Andrzej też się zdecydował na lotowanie gołębiami młodymi, też w Chełmży będziesz miał jedną drużynę, nie?
Trochę z boku w tej chwili jest ten położenie.
Tutaj w tym oddziale.
Oczywiście.
No, to będziecie, to będziecie rywa...
No to trzysta gołębi więcej będzie, to będzie lepszy, lepszy koeficjent.
O, koeficjent, na koeficjent wpłynie, zobaczymy.
Mięsa armatnie dostarcza.
Dobrze.
No, nikogo nie trzeba lekceważyć.
Cezary, coś jeszcze będziemy tutaj o gołębiach mówić teraz? Czy coś wspominamy o sezonie jeszcze?
No co, no każdy sezon jak się zaczyna, to jest szansa, jest nadzieja. No zobaczymy. Wiosna jakby szybko zawitała, to, bo no, już trzeba robić obloty tych sprinterów, tak?
Minie, miejmy nadzieję
One już siadają na jajka, już są obloty, no ale jastrząb tak bije, że ja bez kija nie mogę gołębi wypuścić, bo, bo zaraz siedzi tam przy gołębniku i już, już tam skubie. Także no, siły są, zdrowie jest, odpukać i chęci są i zobaczymy, co to będzie.
i chęci. Ja tak teraz mówiłeś o tym w dwa tysiące czternastym roku, jeszcze uświadomię, to było dziesięć lat temu w Kielcach ta wystawa właśnie.
No tak.
Bo pamiętam, bo ty mówisz filmy. Ja pamiętam, bo dokładnie, bo kolega Zbyszek Oleksiak wtedy też miał sukces, bo odbierał chyba i tutaj z Gdańska jeszcze był, tak, dokładnie, i jeszcze był Jacek Struzik z Malborka, co też
Siedzieliśmy przy stoliku.
Ja zrobię kawę.
miał sukces w tym czasie, nie?
Wejdę w słowo, tylko przepraszam. Kawa z panem?
Małą, czarną.
No, to teraz właśnie ten, ja, ja dziękuję bardzo, na razie.
Gorzką.
Coca-Cola.
Coca-Colę, tak. Dobrze, także gratulujemy tego sukcesu i liczymy, że w, przysz-, w tym roku będziemy też, jak się nazywa, mieli możliwość spotkać się u Ciebie na gołębniku, gdzie będziemy rejestrować przyloty gołębi, które później w Mistrzostwie Polski będziemy mogli też zobaczyć.
Nie, no. Zapraszam.
Andrzeju, myślę, że tą część filmu, a, a to, ale jakbyś usiadł, bo będzie ładnie to wyglądało.
Chciałbym coś dodać, powiedzmy, skoro tu wywiad tu z wielkim mistrzem, moim kolegą, to chciałbym coś powiedzieć. Jak się dowiedział, że, że chcę lotować, podarował mi dziesięć e, młodych gołębi po lotach, e, po najlepszych lotnikach. One są super.
Znaczy tak mówił, nie?
I wcześniejsze cztery gołębie. To wszystko wyjdzie, rozumiesz, poparowane i, i tego.
Zobaczymy wszystko.
No, trzeba się trochę znać. Ja nie wiem, czy się na tyle znam, żeby dobrze dodaje te gołębie.
To zobaczymy. Ja mówię, powiem tak, bo za, za plecami mamy gołębie kolegi Andrzeja, który też nowe nabytki ma różne. O chwilę, za chwilę będziemy o nich mówić i może te gołębie, które mówiłeś od Czarka, będą dokrzyżowywane do tych właśnie ptaków, które tutaj mamy za plecami. Ale o tym będziemy już rozmawiać w kolejnej części filmu. Także na razie dziękujemy. Do zobaczenia. Dobry lot.